Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Mamy 27 dzień lata i już przedostatni dzień naszego lata, jeśli chodzi o właśnie tą porę roku. Mamy księgarza w mieście i motykę jeszcze nie do odebrania, ale mamy list, więc zobaczmy. Droga Nomi, mam na sprzedaż coś nowego, nazywa się to autozbieracz. To maszyna może wydoić twoje krowy, kozy i ostrzyc twoje owce. I to samodzielnie. To jest luksusowy przedmiot, więc kosztuje 25 tysięcy złotych. Marni, spoko marni, ale to bardzo, bardzo, bardzo duża kwota, więc na razie nie będzie nas na to stać. Chciałabym podlać kota. Idziemy zaraz do naszych zwierzątek. Przy okazji... No właśnie, przemiejscowiliśmy nasze zwierzaki, ale nie mają one obramowania, w sensie nie mają barierek. Więc przydałoby się to zrobić dzisiaj. I przy okazji jeszcze, zaraz wam powiem, zrobiły nam się grzyby, czyli właśnie te nasze pnie grzybowe wyprodukowały nam grzyby, przez co będziemy mogli tutaj właśnie odebrać parę grzybów. To akurat spoko opcja. Mamy również baterię. Proszę bardzo, mamy grzyby. Tak jak widzicie, to jest też sposób właśnie na zbieranie naszych grzybków. Mamy również baterię, no i tak jak powiedziałam, zwierzaki, które prawdopodobnie już gdzieś mi się tutaj rozchodzą, więc przydałoby się je złapać jednak. Przynajmniej te, co trzeba wydoić, bo aktualnie kur to nigdzie nie widzę. Dobra, zabieramy to, bierzemy dojarkę oczywiście. I aha, czekajcie, potrzebuję jeszcze sianko, bo wczoraj oczywiście była burza. Bierzemy nasze wiadro do dojenia i chodźmy wydoić. Nie widzę tutaj nigdzie kur. Czy one już tak daleko uciekły, czy one jeszcze nie wyszły? O, to jest pytanie. Żadna z nich jeszcze nie wyszła. Okej, to łatwiej dla nas po prostu. Może się przyblokowały? Bo to bardzo dziwne, że one tutaj siedzą. Mamy kaczy majonez. No dobra. Co się stało? Aha, tutaj jest trawka. Proszę bardzo, już możecie wyjść. No i dobra. One sobie wyjdą, zjedzą. My odkładamy oczywiście mleka, bo tego nie potrzebujemy przy sobie. Zaraz pójdę właśnie zrobić jeszcze ogrodzenie tutaj. Tylko potrzebujemy kamienia. O, kamienia.
Więc chodźmy poodkładać rzeczki na razie. Co my tutaj mamy do odłożenia? Mam tu kamień, więc od razu go wezmę. Tu nic. Tutaj papryki i kukurydza. Tu nic, ale mogę zostawić tutaj grzyby. No i oczywiście jeszcze chmiel mamy do zostawienia tutaj. Mamy herbatę, więc trzeba będzie tutaj ją wziąć do Domu Kultury. I tutaj mamy jeszcze smażone ryby, to póki i tak będę szła sprzedać itemki, no to wezmę również to. A, wiem, co jeszcze mieliśmy. Wiecie, co jeszcze mamy? Łowienie rozdymki. I to mamy dzisiaj zrobić. Teoretycznie. W praktyce nie pamiętam, od kiedy jest rozdymka, ale możemy sobie to wziąć i popróbować wyłowić to. I chciałam zobaczyć jeszcze właśnie do Domu Kultury rzeczy, ale to może potem, jak będziemy po prostu wracać, bo no na razie chciałam się zająć właśnie ogrodzeniem naszych zwierzaków. To jest raczej bardzo ważna rzecz, którą powinniśmy zrobić. I ja postawię płot kamienny ze względu na to, że płot kamienny się po prostu nie niszczy, przez co będzie to wygodniejszą opcją. I teraz tak. Ja bym zrobiła dotąd nasze ogrodzenie. Na tej wysokości gdzieś damy sobie furtkę. Dobra. Ja oczywiście mam automatyczne furtki, więc to dla mnie nie jest problemem. Tutaj jest zablokowane i może bym chciała zablokować tutaj gdzieś? W tym miejscu? Tylko czy się da? Da się. Dobra, no i tutaj musimy się wyzbyć rzeczy, czyli drzewek i pni, żeby zablokować dalej. Dobra, jeszcze to. I będziemy mieli wszystko. I będziemy mogli iść na rozdymki właśnie. Myślę, że tyle terenu zwierzakom zdecydowanie wystarczy. Oczywiście możemy tutaj im zabrać te drzewka, które tutaj są, żeby im terenu nie zajmowały, ale póki co nie mamy aż tak dużo zwierząt, więc myślę, że właśnie ten teren im wystarczy, a zawsze będziemy mogli tutaj go powiększyć o na przykład właśnie to nasze jeziorko, które jest po naszej prawej, albo tutaj jeszcze ten teren ogólnie po prawej, czy tam na dole. To zawsze jest do zrobienia. Więc tutaj terenu mamy całkiem sporo.
I zwierzątka mogą sobie tutaj siedzieć. Oczywiście tutaj jest krowa, która sobie wyszła, no ale trudno się mówi. No i dobra, odłóżmy wszystko. Ja bym chciała jeszcze właśnie wziąć itemy, które nam są potrzebne, ale nie do końca wiem, jakie potrzebujemy, ze względu na to, że to będzie chyba nie tutaj. Tutaj nic nie mamy na razie. Tu bym chciała też iść oddać pieniążki przy okazji. Ryby też chyba nic nowego nie mamy. Tu będziemy mogli oddać węgorza magmowego i ośmiornicę, ale to jeszcze nie teraz. No i tutaj mamy 200 trawy, 10 mchu do oddania. 10 trawy... nie. Zaraz zobaczymy jeszcze raz. Mamy paproć, biały glon i chmiel. Paproć, biały glon i chmiel. Czekajcie, paproć, biały glon i chmiel. Paproć, biały glon i chmiel. Paproć, biały glon. Paproć. 5. 200 trawy i 10 mchu. Mamy tutaj jeszcze do Gantera. Mamy jeszcze to. Patrzę jeszcze tak. Tutaj mamy 8, a ja bym potrzebowała jeszcze 2 żołędzie. Ale z tymi to chyba już nic nie ma. Tutaj mogę to odłożyć. I jeszcze chmiel. Tu mamy węgorza. Tu żadnej ryby do oddania nie mam raczej. Ogólnie jeszcze trochę mogę chrypieć, no bo chrypka mi niestety została przez właśnie chorobę, ale to mam nadzieję nie będzie wam jakoś bardzo przeszkadzać. Dobra, chodźmy zobaczyć. Tutaj mamy jeszcze 5 chmielu do zabrania. Mamy piwo do zabrania, mamy herbatę do zabrania, mamy również wino i sok. I pytanie, czy to jest wszystko do piwowara? Tak, 4 trunki, więc 4 trunki akurat mamy. I pytanie, czy tutaj coś jest jeszcze do zabrania do Gantera? Chyba nie. Ewidentnie nie. Tutaj mamy do sprzedania ryby.
Ale już nic absolutnie tutaj nie ma. Oczywiście śliwki są jeszcze do zbieracza, ale 15 śliwek nie mamy, więc to jest aktualnie nie do odłożenia. No i dobra, możemy iść w takim razie wyłowić rozdymkę, a zaraz później iść po prostu do Domu Kultury. Przy okazji jeszcze przydałoby się iść oczywiście do już wam zaraz powiem. Tutaj do Guntera i do Clinta w sumie nie, bo nie ma po co. Ale do Guntera mamy do odłożenia. No i chciałam powiedzieć, że przydałoby się jeszcze może iść do kopalni, ale to może nie dzisiaj. Zobaczymy, jak zresztą wyjdzie, czy szybko wyłowimy te rozdymki, bo to jest chyba główny powód, dla którego idziemy na plażę. Więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, że te rozdymki po prostu pójdą sprawnie, że wyłowimy bardzo szybko dwie rozdymki i będzie po problemie. Jednak te ryby, wiadomo, z reguły są uporczywe w swoim mniemaniu. I to równie dobrze może być rozdymka, a oczywiście może być też tuńczyk. Ale mamy pierwszą rozdymkę, super. Jak tak dalej pójdzie, to szybko skończymy sobie questa i będziemy mogli iść działać dalej, robić to, co po prostu, to na co mamy ochotę. No ale jeszcze trochę trzeba będzie połowić. Mamy w ogóle 400 expa do następnego poziomu. Ja przy okazji przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. I ogólnie każda nowa osóbka, która tutaj przybywa albo właśnie zostawia łapki i komentuje, to po prostu mnie cieszy ze względu na to, tak jak już wielokrotnie to mówiłam, YouTube po prostu to lubi i promuje takie kanały, które mają dużo wyświetleń, łapek, godzin oglądalności itd., itd. A jednak chcemy chyba być kanałem, który będzie przez YouTube'a promowany, a nie gdzieś chowany po kątach. Więc gdyby to miało zależeć ode mnie, to ja najchętniej bym wam tego nie mówiła. No ale niestety dla dobra siebie i kanału muszę o tym powiedzieć.
No dajcie jeszcze jedną rozdymkę. Czy to rozdymka? Bardzo prawdopodobne. Jeśli to będzie rozdymka, no to mamy oczywiście zadanie zaliczone. Super, czyli mamy zadanie zaliczone. Chciałam jeszcze 4 przynęty, bo na tyle mamy tutaj tych naszych krabowych pułapek. I to jest zadanie do Willego? Tak. Więc od razu możemy do niego podejść. Bo Willy oczywiście jest tutaj, w swoim domku. A nie, nie ma go. Willy jest na moście. Poszedł sobie. Dobra, to gdzieś go tam złapiemy ogólnie. Mam taką nadzieję przynajmniej. Ale jeszcze przejdźmy się tutaj na plażę po prawej stronie, żeby zobaczyć, czy nic tutaj nie leży. A leży, bo mamy tutaj jeżowca, nie jeżowca, tylko koralowca, bo jeżowce są fioletowe. I gdzie zmierza Willy? On nadal jest gdzieś w okolicach mostu, więc da radę tutaj wykonać dla niego questa. Jest tutaj, stoi. Hej, udało ci się, Nomi. Rozdymka jest ekscytującą zdobyczą, nie uważasz? Są silne. Cóż, oto twoja nagroda, gratulacje. Gdyby lokalna scena rybacka stałaby się troszeczkę żywsza, mógłbym powiększyć zapasy towarów. No, niestety, Willy, rybacka scena nie powiększy się. <laughs> Tak szybko przynajmniej. Dobra, niech Jody pójdzie sobie do domu, bo ja bym chciała przeszukać tutaj śmietniki w poszukiwaniu jakichś skarbów oczywiście. Mamy tutaj Eveline. Uważaj na siebie, drogie dziecko, żebyś nie dostała udaru słonecznego. Okej, dobra rada. Przeszukam ci śmietnik za to. <laughs> No i dobra, ogólnie do księgarza dzisiaj nie będziemy szli. Ja wiem, że księgarz ma przydatne rzeczy dla nas, no bo ma te książki, które teoretycznie przyspieszają nam chodzenie. No i jest to bardzo użyteczne, ale nie tym razem, bo mamy pieniądze do wydania w ważniejszym miejscu. Jeśli poziom strigolaktonu powiększy się, no to już czytaliśmy to, więc nie będę wam tego czytać. Oszczędzę sobie głosu i wam słuchania tego samego. Lecimy dalej. Czyli teraz odłożyć po prostu rzeczy, które ze sobą zabraliśmy. Tutaj też w ogóle jest potrzebne wino, ale jeszcze króliczej łapki i tak długi czas nie będziemy mieli, więc nie wiem, czy spieszenie się z tym akurat tutaj bundlem, czyli z naszą książką, ma jakiś sens, bo to na pewno skończymy aktualnie.
Proszę bardzo. Tu jeśli chodzi o te rysunki, no to oczywiście to nie muszą być konkretne rzeczy, które są tam narysowane, tylko muszą być... O, kukurydzy nie wzięłam, no ale to mniejsza z tym. Tylko muszą być oczywiście tego samego typu. Nie muszą być dokładnie takie same. No i dobra, lecimy teraz tutaj na dół. Tutaj na dół też mamy do oddania zbiór leśny, tylko w tym przypadku no nie mam tych żołędzi full, tyle ile powinnam mieć. Za to tutaj mamy wszystko już do zbioru naturalnej medycyny. I mamy zestaw do gotowania, okej, ale nie jest mi to potrzebne. No i jeszcze tutaj chciałam jesienny przedmiot zostawić, a jeśli chodzi o resztę, no to będziemy tutaj akurat musieli i tak poczekać do zimy, więc z tym też się nie ma co spieszyć. No ale teraz pójdźmy sobie do bundli, które tak naprawdę są dla mnie jednym z ważniejszych rozdziałów właśnie do wykonania, czyli nasz skarbiec. I zapłacę tutaj 25 tysięcy, zostaje nam 7 tysięcy, mamy za to krystalarium. Krystalarium, jeśli włożymy do tego jakiś klejnot, to zacznie nam kopiować ten klejnot. No i jeśli chodzi o krystalarium, to ja bym jeszcze wykupiła może to za 5 tysięcy, za to mamy lepsze nawozy 30 i zostaje nam do wykupienia tak naprawdę 12,5 tysiąca. No trochę jeszcze to potrwa, no bo tak jak widzicie mamy prawie 2,5 tysiąca, ale brakuje nam jeszcze w tym wszystkim 10, więc na pewno jeszcze chwilę to potrwa, ale jesteśmy już bliżej niż dalej, więc nie ma co się tym martwić. Nie możesz przegapić jutrzejszego festiwalu, to największe cudo tego miejsca. Okej, to rzeczywiście będzie ciekawy festiwal. I na pewno na niego pójdziemy, ale... To jest klon, czy to jest żołądź? To jest żołądź, okej. To zetnijmy to, bo może uda nam się mieć 10 żołędzi. No i chyba mamy. Tak, mamy 12 żołędzi, to ja pójdę jeszcze oddać do Community Center. I jeśli chodzi o jutrzejszy festiwal, no to oczywiście weźmiemy w nim udział, no bo w każdym festiwalu przez najbliższy rok będziemy brali udział. Nie wiem, jak to będzie z drugim rokiem, jeśli w ogóle do tego drugiego roku dotrwamy, no to zobaczymy, ale tak, ale na razie to oczywiście będziemy cały czas chodzić na nowe festiwale. Czy to było tutaj? Nie. To jest tutaj.
Proszę bardzo. Kolejny zbiór zakończony i nagrodą jest piec do wypalania węgla, czyli wkładamy tam 10 sztuk drewna i za to drewno mamy węgiel 1. To jest bardzo przydatne, jeśli chodzi o ryby. A, i wiecie co? Dzisiaj nie pójdziemy do kopalni, bo tak w sumie zadecydowałam. Stwierdziłam jednak, że bez sensu iść do kopalni, pójdziemy sobie na naszą farmę, tam pościnamy drewno. Tutaj coś jest? Nie. Okej, tutaj mamy jeszcze letnie zdobycze. No i możemy pójść właśnie pościnać drewno na naszej farmie. To jest dobry deal ze względu na to, że tego drewna ostatnio mamy bardzo mało. A jeśli będziemy mieli go więcej, no to oczywiście będę mogła jeszcze porobić sobie herbatę, którą również będziemy mogli sprzedać. Co za tym idzie, po prostu mieć z tego pieniążki. Więc warto. Po prostu warto. No ale na razie to właśnie trzeba doprowadzić tutaj do porządku to miejsce. Przy okazji widzę, że tutaj jakieś niepożądane rzeczy rosną. No i co? I już powoli będziemy kończyć ten odcinek. Dzisiejszy odcinek w sumie i tak wyszedł długi przez to, że te itemy do Community Center tam chciałam wyselekcjonować. No to trochę czasu oczywiście to zabrało. Ale mam nadzieję, że i tak się dobrze bawiliście na tym odcinku. No czasem takie nudniejsze rzeczy też są oczywiście potrzebne. Ale... Dobra, widzę, że tutaj już słabo z energią. Mamy 13. Pytanie, czy ja zetnę to drzewo? O, ścięliśmy, okej. I chciałabym zasadzić. Mamy. Dobra, i jeszcze klon. Niech te drzewa rosną. Tutaj jeszcze jest... Okej. Tutaj jeszcze jest to. Chyba wszystkie zwierzęta trafiły do swojego domu, ale tak jak widzicie, ładnie teraz mamy wszystko ogrodzone. Tutaj zwierzątka są i będą się paść. Czy to dobre słowo na to określenie, o które mi chodzi? Nie wiem, ale mam takową nadzieję. No dobra, czas tutaj poodkładać różne rzeczy, które oczywiście do odłożenia mamy, no bo jest ich na pewno sporo.
Jezus, słyszę, jaką mam chrypkę i bardzo mnie to irytuje, ale niestety nie jestem w stanie się tego wyzbyć na razie. Więc bardzo Was po prostu za to przepraszam. Mam nadzieję oczywiście, że na nagraniu tego nie słychać. Bardzo fajnie by było, gdyby na nagraniu nie było tego słychać. Ale no ja dopiero to zobaczę, kiedy będę obrabiać film. A do tego to jeszcze chwilka dosłownie, bo będę go obrabiać zaraz tuż po tym, jak właśnie skończę ten odcinek, bo ten odcinek jest na dzień jutrzejszy, więc ci, co się orientują, no to mogą wiedzieć, że nagrywam go w niedzielę. Dobra, to mamy do sprzedania w takim razie. Tutaj. To jest do rozstawienia jeszcze i ryby do schowania tutaj. Okej, mogę postawić to do robienia węgla. Tutaj się nie da, ale tutaj możemy. O, i będzie się robić węgiel, bo tutaj... A, dobra, tutaj jest sporo drewna, ale nie chcę go przerabiać na właśnie węgiel. Mamy to krystalarium. Krystalarium, czy ja chcę stawiać tu krystalarium? Czy ja tutaj mam jakikolwiek kryształ? Chyba nie. Więc możemy tu położyć krystalarium i wrzucić tutaj Jade'a, bo Jade'y to są kryształy najbardziej opłacalne, jeśli chodzi pod właśnie nasze krystalarium. Drugim takowym jest oczywiście rubin, bo to bardzo nam się przyda w nowej lokalizacji, której jeszcze nie mamy odblokowanej. No ale to przekonacie się, myślę, że już na jesień na pewno. No i dobra, lecimy w takim razie jeszcze przed pierwszą spać. I zobaczmy zarobki na dzisiaj. Zarobiliśmy 13 710, to znaczy, że już będzie nas stać na skończenie naszego bundla. I zobaczycie, co ten bundle nam odblokuje. Zresztą pod bundlem jest napisane. Ale ja dziękuję Wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!